To już za kilka lat mogą być następcy na przykład Bartosza Kurka i innych siatkarskich mistrzów świata. W weekend w Krośnieńskiej Hali Sportowo-Widowiskowej rozegrano turniej eliminacyjny do ogólnopolskich mistrzostw w mini-siatkówce dwójek chłopców o puchar Kinder Joy of Moving. W rywalizacji wzięły udział trzydzieści trzy zespoły z województwa lubuskiego. Wśród nich znalazły się drużyny z Gorzowa Wielkopolskiego, Gubina, Krzeszyc, Międzyrzecza, Nowej Soli, Słońska, Sulechowa, Sulęcina, Zielonej Góry i oczywiście z Krosna Odrzańskiego. Spośród nich najlepsza okazała się ekipa uczniowskiego klubu sportowego Żak Krzeszyce, którzy przez cały turniej, począwszy od rundy eliminacyjnej przez fazę ćwierćfinałową i ostatnią fazę finałową, nie mieli sobie równych i wygrali wszystkie spotkania. Natomiast tuż za nimi toczyła się niezwykle wyrównana walka o pozostałe miejsca na podium. Tak wyrównana, że o kolejności musiał rozstrzygnąć bilans małych punktów pomiędzy trzema zespołami. I tak drugie miejsce zajął pierwszy zespół Olimpii Sulęcin, trzecie miejsce wywalczyła e, drużyna U K S Trójka Sulechów, tuż za podium znalazła się jedna z ekip gospodarzy, pierwsza drużyna S P trzy Krosno Odrzańskie. Kolejny turniej z cyklu Kinder Joy of Moving rozegrany zostanie w hali sportowo-widowiskowej już dziewiętnastego marca.